Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, mam trzydzieści osiem lat, to jest dość istotne w kontekście tego wystąpienia. Od dawna zadaję sobie pytanie o moją przyszłość. Głównie do tej pory zadawałem sobie to pytanie tak w horyzoncie jedno-trzyletnim, dość często przy goleniu na przykład, natomiast od jakiegoś czasu zadaję sobie pytanie to, jak będę wyglądał za sto lat, tak? Bo obiecałem żonie niedawno, że dożyję stu czterdziestu, nie jest to łatwe. Ze względu na to, że ponoć, żeby tak długo żyć, trzeba, proszę Państwa, wypić troszeczkę wódki zawsze wieczorem, a jestem abstynentem. No to nikt nie mówił, że będzie łatwo. Natomiast ten wykład jest właśnie poświęcony temu, jak możemy wyglądać za jakiś czas, czyli tak troszeczkę do przodu. Proszę Państwa, jest takie powiedzenie chińskie, oby ci było dane żyć w ciekawych czasach. To jest z jednej strony życzenie dobre, ale z drugiej strony przekleństwo. Proszę Państwa, niewątpliwie dane nam będzie żyć w ciekawych czasach. Pozwolę Pan, że będę klikał, bo tu jest sporo animacji. Atakują nas zewsząd różne prognozy, na przykład spadającej dzietności, o tym troszeczkę opowiemy. Prognozy dotyczące tego, jak możemy wyglądać w porównaniu na przykład do Japonii. To jest, proszę Państwa, struktura demograficzna Japonii, rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty, dwa tysiące ósmy, dwa tysiące pięćdziesiąty. Zobaczmy, będzie, będziemy starzy, tak, Japończycy będą starzy. Pytanie, czy, czy my przypadkiem nie będziemy starzy? To jest artykuł akurat z Gazety Wyborczej, jest takie ciekawe sformułowanie. W ciągu jednego pokolenia, proszę Państwa, to jest tutaj, dwadzieścia pięć lat, liczba ludzi w wieku produkcyjnym w Polsce spadnie o piętnaście procent z dwudziestu siedmiu do dwudziestu trzech milionów w dwa tysiące trzydziestym piątym. Co ważne, liczba osób w wieku produkcyjnym wzrośnie o sześćdziesiąt, poprodukcyjnym wzrośnie o sześćdziesiąt pięć procent. Cóż, mniej pracujących, więcej beneficjentów. Ja chcę być tym beneficjentem, proszę Państwa, tak oczywiście. Ale jest też takie drugie, proszę Państwa, powiedzenie, że w momencie, kiedy wieje wicher, jest sztorm, jedni budują schron, a drudzy inwestują w elektrownie wiatrowe. Proszę Państwa, no ja mam nadzieję, że ten e-learning nasz w jakiś sposób pozwoli wykorzystać tę energię, która z tej demografii przepływa. Jak chciałem, moja prezentacja będzie się składała z trzech takich części. Najpierw kilka statystyk demograficznych, w drugiej kolejności podzbiór tych statystyk związanych ze studentami, następnie kilka dość istotnych inspiracji pochodzących z trendów informatycznych, no i na koniec to, jak e-learning może nam pewne rzeczy pomóc rozwiązać. Zacznijmy od demografii. Proszę Państwa, statystyka pierwsza, Główny Urząd Statystyczny, obliczenia własne w oparciu o prognozy. Prognoza liczba ludności w Polsce w grupach wiekowych zero przecinek siedemnaście na szaro, osiemnaście dwadzieścia cztery na żółto, powyżej dwudziestego piątego roku na niebiesko. No i proszę Państwa, z perspektywy edukacji nas interesuje grupa osiemnaście dwadzieścia cztery. Zobaczmy przy założeniu, że teraz mamy sto. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, proszę Państwa, czyli za jakieś dziesięć dwanaście lat, będzie nas czterdzieści procent mniej w tej grupie wiekowej.
Drugi fakt globalny to jest, proszę Państwa, procent populacji powyżej sześćdziesiątego roku życia. W krajach rozwijających się jest na niebiesko. Zobaczmy, w tej chwili jest to około niecałe dziesięć procent. Do dwudziestu procent dobijemy w wieku dwutysięcznym, roku dwa tysiące pięćdziesiątym. W krajach rozwiniętych jest dużo, dużo gorzej z perspektywy, proszę Państwa, to nie chodzi o to, że źle jest, jak jest dużo osób starszych, tak, ale z perspektywy utrzymania na przykład systemu emerytalnego, no to jest poważniejsza sytuacja. Tutaj zrobiłem kilka statystyk, już niestety z powodu ograniczeń czasowych nie pozwolę sobie ich bliżej omówić, porównując, proszę Państwa, te liczby w e, różnych krajach, na przykład porównując Afrykę, Europę i Amerykę Północną, widzimy, że Europa tutaj jest najbardziej, powiedzmy sobie, najwięcej będziemy mieli populacji powyżej sześćdziesiątego roku życia. Później porównałem sobie takie trzy kraje, Polskę, Chiny i U S A. Dlaczego nie? To są statystyki. E, proszę Państwa, Polska, naj-, trudno użyć słowa najgorzej, tak, ale najwięcej będziemy mieli procent osób, e, powyżej sześćdziesiątki. No i dalej po, analizę krajów rozwiniętych, rozwijających się i świata. Proszę Państwa, ciekawa obserwacja kolejna jest, e, związana z prognozą tego, jak struktura populacji będzie wyglądała w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym i dwa tysiące pięćdziesiątym w obszarze piętnaście dwadzieścia cztery, czyli młodych osób. E, Tutaj dla nas jest to o tyle ważne, że to są ludzie, którzy studiują, tak? Proszę zauważyć, zwrócić uwagę na Afrykę. W roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym było to dziewięć procent populacji globalnej, prognozowane jest dwadzieścia dziewięć procent. Ten fragment ciastka najbardziej się poszerzy, tak? Czyli będziemy mieli dużo młodych ludzi w Afryce. Czy to jest kraj dla starych ludzi? Tutaj zrobiłem sobie taką symulację, też niestety nie będę miał czasu jej pokazać w animowany sposób. Zainteresowane osoby zachęcam do lektury mojego artykułu, który jest na płycie plus przejścia przez taki portal gapminder kropka org. To jest świetny system wizualizacji. Tutaj mamy narysowaną, proszę Państwa, historię, ewolucję w czasie od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku do dwa tysiące pięćdziesiątego. Na osi pionowej mamy populację w wieku lat dwadzieścia trzydzieści dziewięć procent populacji osób w tym wieku, a na drugiej osi populację osób powyżej sześćdziesiątego roku życia. Na jasno-zielono jest zaznaczona Polska, pozostałe kropki to inne kraje. Widzimy tutaj zmianę dość drastyczną od relacji rzędu osiemnaście procent osób w wieku sześćdziesiąt plus i dwadzieścia osiem procent w wieku, e, dwadzieścia trzydzieści dziewięć w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku do trzydzieści osiem versus dwadzieścia. Tak, to jest po-, poważna zmiana demograficzna. Ciekawa obserwacja dotyczy również mobilności. To będzie nam za chwilę potrzebne w kontekście, e, e, studentów. E, to jest mapa mobilności. Na jasno, e, żółty kolor są zaznaczone osoby o niskim współczynniku Human Development Index, tak? To jest taki współczynnik, który jest kombinacją, e, info-, e, statystyk związanych z zdrowiem, edukacją i, e, Produktem krajowego brutto na osobę. Co widać, jest duża migracja wewnętrzna na poszczególnych kontynentach, a jeżeli jest z kontynentu na kontynent, to oczywiście z krajów, które się rozwijają, do krajów, w których ten współczynnik jest wysoki. Podsumujmy, proszę Państwa. Dzietność spada, najgorzej jest w krajach rozwiniętych. Dzietność to jest y, liczba y, dzieci, które kobieta średnio rodzi w życiu, tak? Czyli dwa przecinek jeden jest gwarantowane do, do, do równowagi. W Europie jest to jeden przecinek trzy. Młode kraje rozwijające się versus stare kraje rozwinięte, migracja głównie do krajów o wysokim współczynniku Human Development Index. Co ze studentami, proszę Państwa, skąd pochodzą? Tutaj też jest szereg czasowy pokazujący procent, udział procentowy poszczególnych w tym momencie obszarów geograficznych w całkowitej liczbie studentów od, w latach od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego do dwa tysiące siódmego roku. Co widać, szary obszar rośnie, to jest, proszę Państwa, Azja Wschodnia i Pacyfik. Najbardziej słabnie ten obszar Ameryki Północnej i Europy Zachodniej. Coraz więcej studentów z krajów rozwijających się, głównie z okolic Azji i Pacyfiku. Kolejne pytanie analogiczne, czy pochodzą z krajów ubogich czy bogatych? Podobny trend, proszę Państwa, rośnie obszar żółty, to znaczy kraje średnio zamożne, grupa biedniejsza. Zdecydowanie słabnie obszar krajów wysoko rozwiniętych. Znowuż statystyka pokazująca, że mamy coraz rosnący popyt na studia wyższe w krajach rozwijających się i słabnący popyt na studia wyższe w krajach wysoko rozwiniętych. Coraz więcej studentów z krajów rozwijających się, proszę Państwa. Następnie ciekawa statystyka z O E C D, prognoza liczby studentów w roku dwa tysiące piętnastym, dwudziestym i dwudziestym piątym wybranych krajów przy założeniu stałej stopy partycypacji. W dwa tysiące piątym roku przyjęto sto i Polska, proszę zauważyć, wypada tutaj najsłabiej. Spadek o około czterdzieści osiem procent w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Co ciekawe, y, będzie dość duży wzrost studentów w Danii, Norwegii, Szwecji, Holandii. Tak? W Danii, Norwegii, Szwecji. My jesteśmy na samym krańcu tej krzywej demograficznej, czyli Polskę szczególnie dotknie problem demografii. To można automatycznie przełożyć też, już to są dane gusowskie, na prognozę liczby studentów w poszczególnych grupach wiekowych. Jest to zbliżony ekran do tego, który pokazywałem, pokazywałem na początku. Proszę zauważyć, że w kategorii wiekowej osiemnaście dwadzieścia cztery mamy największy spadek, tak, o blisko trzydzieści kilka procent, ale ciekawą rzeczą jest wzrost liczby studentów w wieku lat trzydzieści pięć czterdzieści dziewięć, co może być wskazaniem dla rozwoju systemów lifelong learning, czy edukacji przez całe życie, gdzie e-learning oczywiście jest istotny. Czy mamy coraz mniej studentów w Polsce? To jest kolejna statystyka związana już z mobilnością studentów globalnie, też dane z krajów O E C D. Liczba studentów w milionach odbywających naukę poza granicami swojego kraju w szeregu czasowym siedemdziesiąt pięć dwa tysiące sześć. Widać wyraźnie, że ta liczba studentów rośnie.
Przy czym tutaj z kolei mamy wskazaną statystykę, skąd przyjeżdżają studenci, tak? Czyli y, liczba studentów, którzy migrują do innych krajów, widać, że dominują Chiny, Indie, Korea Południowa jest dość mocna, oczywiście dalej Niemcy, Japonia, Polska niewiele. I druga strona medalu, to znaczy gdzie chcą studiować, to znaczy dokąd przyjeżdżają studiować, tak? No i najbardziej popularnym miejscem, do którego migrują w celach pozyskania edukacji wyższej studenci ze świata, są Stany Zjednoczone, Wielka Brytania, Francja, co ciekawe Australia. Czyli coraz większa, coraz większa mobilność studentów zagranicznych. To jest morał z poprzednich statystyk. Teraz tak, kilka trendów internetowych. Ciekawa rzecz, proszę Państwa, to jest ostatni raport Interactive Advertising Bureau Polska, dane zbierane jeszcze w dwa tysiące dziewiątym roku, świeżutko opublikowane. Proszę Państwa, w kategorii wiekowej piętnaście dziewiętnaście lat dziewięćdziesiąt sześć procent populacji używa internetu, czyli praktycznie wszyscy, bez względu na miejsce zamieszkania. E, najwięcej internautów jest w Chinach, później mamy Stany Zjednoczone, Japonię, Indię, Brazylię. Brazylia się teraz bardzo dynamicznie rozwija, proszę Państwa, bardzo ciekawy kraj. E, Kolejny trend informatyczny to jest to, że wbrew pozorom zaczyna powoli maleć wykluczenie cyfrowe, to znaczy kraje rozwijające się zaczynają bardzo szybko absorbować te technologie, te słynne notebooki za sto dolarów. Kolejny ciekawy trend, który nam, dla nas będzie istotny, myślę, to jest przejście do chmury, jak to nazywam. W chwili obecnej, jak idziemy do MediaMarktu, kupujemy komputer, na którym mamy zainstalowany system operacyjny, który nabywamy, jesteśmy jego właścicielem. Na tym systemie operacyjnym jest zainstalowany jakiś pakiet typu Microsoft Office, który jest dla nas narzędziem, my go posiadamy i w tym pakiecie trzymamy jakiś system, na tym komputerze trzymamy jakiś system własnych plików. Moja córka, kupiłem jakiś czas notebooka, ma dziesięć lat, ona już w ogóle nie używa twardego dysku. Wszystko, proszę Państwa, trzyma w chmurze. W systemach typu Google Docs, tak? Muzyki słucha przez YouTube'a, film ogląda przez YouTube'a, pliki, kalendarz prowadzi sobie w Google Do-, w kalendarzu Google'a, a dokumenty trzyma też w Google'ach. Być może takie odmiejscowienie od infrastruktury jest krytycznie ważnym dla nas w przyszłości trendem. Kolejny trend to oczywiście masa różnych systemów, systemów społecznościowych, na których ludzie zaczynają się już od siebie uczyć. Mówi się o takim pojęciu we learning, tak? Czyli uczmy się razem. Kolejny trend to popularyzacja rosnąca urządzeń mobilnych, w szczególności czytników książek e-papieru, tak? To jest bardzo ciekawa technologia. Ktokolwiek miał ze mną dłużej do czynienia niż przez pięć minut, to już był świadkiem, jak go męczyłem tym urządzeniem, bo jestem strasznym fanem, fanem tego urządzenia. To jest e-papier. Tu nie ma do, nie mamy do czynienia z wyświetlaczem, który jest oparty o żarówkę, tylko z takim sposobem wyświetlania, w którym światło pochodzi z zewnątrz. Efekt, ładuję to urządzenie raz na trzy tygodnie, tak? Czas mierzymy nie w godzinach, tylko w liczbach przekręconych stron.
Kolejny trend to jest zanurzona rzeczywistość, augmented reality. To jest przykładowy ekranik, który być może niedługo będę widział w okularach. Chodząc po ulicy, system sam mi podpowie, kto jest kim, gdzie kupił sobie bluzkę, czy jest przypadkiem jakimś seks offenderem zarejestrowanym, czy nie. Także nałożoną mamy tutaj mapę cyfrową na rzeczywistość realną. To już zaczyna się dziać. Proszę Państwa, są takie aplikacje oparte o iPhone'a. Nie wiem, czy Państwa nie zdziwiło, kiedyś mnie kiedyś zdziwiło, dlaczego iPhone trzy G S tak mocno promuje kompas, czy tam busolę. To jest potrzebne do tego, żeby zorientować telefon nie tylko za pomocą G P S-a, gdzie jest, ale również jak jest zorientowany w sensie kierunków geograficznych, ponieważ wtedy, operując kamerką, mógłbym sobie zobaczyć, na przykład patrząc na Pałac Kultury, co, jakie są w tej chwili wystawy, tak? Przejeżdżając dalej na Nowe Centrum, zobaczyć promocję. Do tego jest potrzebna ta orientacja, mówi się tak zwanych Mobile Augmented Reality Applications, czyli aplikacjach zanurzonej rzeczywistości na urządzenia mobilne. Podsumujmy trendy. Zmniejszające się wykluczenie cyfrowe, przejście do chmury, czyli przejście od personal computer do personal service, dynamiczny rozwój sieci społecznościowych, czyli e-learning, dynamiczny rozwój aplikacji mobilnych, w tym papieru. No i zanurzona rzeczywistość M R. Potrzebuję jeszcze trzy minuty. Mogę? Dam radę? Szkoda, bo teraz jest najciekawsza, proszę Państwa. Dobrze, proszę Państwa, co, co z e-learningiem? Pierwszy problem, jak rozwiązać demografię i dzietność. Propozycja pierwsza, badania nad metodyką, proszę Państwa, i tutaj osób starszych, tak? Znaczy mnie za sto lat albo mnie za pięćdziesiąt lat, tak? No oczywiście e-learning. Bardzo mocno rekomenduję rozpocząć badania nad metodyką e-learningu wśród osób starszych. Ale proszę Państwa, jak sobie zadałem pytanie, co ja bym chciał w przyszłości robić, no oczywiście na początku pomyślałem sobie o tym, że mam teściową, tak? No bardzo chętnie bym poznał osoby z podobnymi chorobami co ja, systemy społecznościowe, Patients Like Me, współdzielmy się swoimi doświadczeniami, tak? To jest bardzo popularne w Stanach, zachęcam do rejestracji Patients Like Me, bardzo ciekawy portal. Ale później pomyślałem, że nie chcę w przyszłości chorować, ja bym się pobawił, proszę Państwa. No będę miał troszeczkę słabszy wzrok, no więc być może badanie nad jakąś ergonomią urządzeń typu telefon dla osoby starszej, no będę miał słabszy wzrok bez wątpienia, ale proszę Państwa, będę miał też słabszy refleks, a chciałbym sobie na przykład w Counter-Strike'a pograć, czy Call of Duty akurat, tutaj widoczny, być może trzeba będzie zacząć pracować nad grami, które uwzględnią potrzeby, ale również refleks, wrażenia estetyczne osób starszych. To jest niezagospodarowany rynek potężny. Zauważcie Państwo, że gry komputerowe tworzy się dla dzieci, które mają określony refleks, określone potrzeby, tak, związane z poziomem adrenaliny. Ja też będę miał jakieś potrzeby. Nie wiem, dlaczego będę chciał strzelać, ale, ale to jest, to jest ciekawy trend badań. Proszę Państwa, kolejny. Być może urządzenia, y, tego typu. Zobaczcie Państwo, to jest GiveTalk. To jest takie narzędzie, które służy osobom starszym do komunikacji w systemach społecznościowych, tylko żeby uprościć interfejs, ja zamiast logować się do systemu, wkładam kartkę swojego przyjaciela w określone miejsce, nawiązuję z nim kontakt. Czy nie mam klawiatury, a mogę rozmawiać. To jest infrastruktura wspierająca społeczność osób starszych. Świetne urządzenie.
Druga propozycja, proszę Państwa, oferta blended learning dla osób powyżej sześćdziesiątego roku życia. Bardzo popularne są, bardzo popularne są uniwersytety trzeciego wieku. Przecież można pomiędzy spotkaniami zachęcać ludzi do aktywności w formie cyfrowej, tak, w formie e-learningu pomiędzy tymi spotkaniami. Przedłużenie aktywności zawodowej osób powyżej sześćdziesiątki. Proszę Państwa, jednym z takich czynników podczas badań spowodujących, że młode kobiety wstrzymują się przed rodzeniem dzieci, jest brak, znaczy obawa przed tym, że nie będzie z kim tych dzieci zostawić. Gdybyśmy zrobili Uniwersytet Trzeciego Wieku przygotowujący babcie do profesjonalnej opieki nad dziećmi, na przykład ucząc je w formie blended learning, to byśmy dwie rzeczy załatwili. Młode kobiety chętnie rodziłyby kolejne dzieci, a osoby starsze zostawałyby na dłużej na rynku pracy. Bardzo sympatyczny sposób, też kolejna propozycja konstruktywna. Problem drugi dla szkolnictwa, szkolnictwo wyższe, propozycje rozwiązania. Mniej studentów w Polsce, mamy trzy opcje, już kończę. Pierwsza rzecz, teraz już na poważnie. W tej chwili w Polsce mamy na stosunkowo przyzwoitym poziomie finansowanie kształcenia w porównaniu do krajów europejskich i na krytycznie niskim poziomie finansowania badań. Jeżeli będziemy mieli mniejszy popyt na studentów czy na kształcenie, najprawdopodobniej większość z nas będzie musiała na uczelniach przejść w kierunku badań. Wiele lat zaniedbań w obszarze badań może spowodować, że nie wytrzymamy konkurencji z ośrodkami zagranicznymi. Tak? Bo jeżeli będziemy na tym samym wolnym rynku. Drugie rozwiązanie, proszę Państwa, jest takie, kształcić studentów zagranicznych i tutaj e-learning może się bardzo przydać. Niemniej nie mamy często kompetencji. Jako nauczyciele w sensie kompetencji językowych, ale również system legislacyjny nie umożliwia nam, z tego co wiem w chwili obecnej, kształcenia jako polskiej uczelni studentów z zagranicy w formule na przykład mieszanej, czy nie daj Boże w formule czystego e-learningu. Albo zmiana pracy, co jest też ciekawym rozwiązaniem. Elastyczność, mobilność na rynku pracy jest wskazana. Propozycje, proszę Państwa, podsumowując, badania osób w wieku powyżej sześćdziesiątki, tak, metodyka e-learning, usługi cyfrowe i rozrywka oraz ergonomia urządzeń, zmiany legislacyjne, polski e-learning za granicą, kształcenie kadr na potrzeby edukacji zdalnej. Podsumowując, nasze społeczeństwo się zestarzeje. Będziemy, będzie mniejszy popyt na kształcenie w kraju i większy za granicą, głównie kraje rozwijające się. E-learning może być rozwiązaniem zarówno problemów demograficznych, przedłużenia aktywności zawodowej oraz podniesienia satysfakcji z życia osób starszych, jak i problemów szkolnictwa wyższego. I na koniec refleksja taka, jeszcze miałem przepytać profesora, <laughs> ale nie wiem, czy czas będę miał. Tak? Mogę zadać pytanie?
Może w czasie przerwy kawowej.
Ale tylko jedno proste, sympatyczne. Panie profesorze, co ci najwięcej, największą przyjemność w życiu teraz sprawia? Tak? Powiedzmy, załóżmy, że żony nie ma na sali, tak? Co? <laughs> Największa przyjemność w życiu profesora Miszkego. Aniu, ci nie słuchaj.
Czytanie.
Czytanie?
Tak.
Ale czego?
Wszystkiego. Nowych rzeczy, a między innymi o e-learningu, o zarządzaniu.
Podsumuję to tak, marzy mi się, żebym też taką miał przyjemność życia, bo ja się obawiałem <laughs> czegoś innego. <laughs> No jestem bardzo mile zaskoczony, panie profesorze. Tak, przepraszam, ostatnia refleksja na koniec, proszę państwa, ostatnia, tak? Czasami się zastanawiam, czy termin e-learning jest nam potrzebny. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze młodzież w naturalny sposób używa wszystkich technologii informatycznych. Oni już nie odróżniają przekazu tradycyjnego od systemu społecznościowego e-learningu. A może się okazać, że w momencie, kiedy rozmawiamy na przykład z ustawodawcami, używamy pojęcia e-learning, my w ten sposób go demonizujemy i zwracamy uwagę na coś, co w tej chwili już jest tak naprawdę naturalne. Rozumiecie Państwo, o co mi chodzi? Bo wtedy, jeżeli mówimy e-learning, to zaraz będzie, ale tak, ale co z jakością, a czy to legalizować, a ile godzin, ile procent i tak dalej. Proszę Państwa, młodzież tego używa, naprawdę. Także dobrze, tym optymistycznym akcentem kończę. Bardzo dziękuję za